No niestety idzie deszcz. Widać to już. Chmury nachodzą. E, przekosiliśmy kawałeczek. Dziś mamy niedzielę. Przekosiliśmy kawałeczek i zobaczymy. Brat, założyliśmy plandekę na przyczepę w razie W. E, zobaczymy, jaką ma wilgotność. Jak będzie miał dobrą, to, to będziemy jechać. A jak nie, to nie będziemy jechać. Proste. Dobra, wysypujemy i patrzymy wilgotność. Zostało mi jakieś dwadzieścia, niecałe dwadzieścia arów i ci odwrócę w drugą stronę, będę jechał.
A, to, to, to czekać tu, nie?
A i ci później wysypię. Eee, teraz jesteśmy na takim doświadczeniu moim. Eee, po lewej stronie było co, co, re, co redlicy, czyli co dwanaście i pół centymetra. Teraz jesteśmy w rozstawie co dwadzieścia pięć centymetrów rzepak. Mi się wydaje, że jest, że jest mniej słomy, tej tych łodyg, więcej tych, e, jakby był, mi się wydaje, że jest trochę gęściejszy ten. E, więcej tych łuszczyn, ale to tylko tak się mi wydaje. E, mamy hektar pięć arów i zobaczymy, czy będzie różnica między tradycyjnym siewem co lejkę, a co drugą, powiedzmy w szerszej rozstawie. Bo w łanie to tak za bardzo nie widać, ale widać yy, będzie chyba w zbiorniku różnicę. A jeśli nie, no to znaczy, że nie będzie sensu yy, bawić się w jakieś szersze rozstawy. Chociaż mi się wydaje, że nie wiem, no później trzeba będzie zobaczyć też łodygi, czy jest jakaś różnica w łodygach, zdrowotności, bo to też takie mogą być czynniki. Wiecie co, idzie deszcz, tak mnie baniak boli, że sobie nie wyobrażacie. Normalnie nie wziąłem jeszcze tabletki żadnej, normalnie łeb puchnie. Chociaż nie jest tutaj głośno, to perfidnie jest tak, jestem taki przymulony. A najgorsze to, że jak człowiek słyszy tylko maszynę i jest wyostrzony słuch, to każdy zgrzyt, każde piśnięcie słychać w tym kombajnie i tak człowiek myśli, czy to ten, czy to coś się dzieje, czy coś się, się nie dzieje. Bo niestety nowy kombajn czy stary kombajn, wszystko ma, może się popsuć, nawet nowe, nowe mogą się po prostu popsuć, bo część nieraz tam coś pomoże i się zużyje, więc trzeba zawsze uważać na te wszystkie pierdoły. Hektar jedenaście. Zobaczymy, czy coś tam przybędzie.
Drugi zbiornik na tej przyczepie. Ciekawe, czy się zmieści. Mamy już pół przyczepa, to, to tu jeszcze trochę. To koniec przyczepy się robi. Kurka wodna, chyba nie zmieszczę. No, może będzie na styk, kurka wodna. A, no, będzie na styk. W ten róg jeszcze tu wciśniemy. Jest! Na styk. jedenaście ponad ton powinno być. jedenaście i pół tony jak nic. Dobra, lecimy dalej.
A teraz yy, robimy takie następne doświadczenie. Tu jest ziarno z mojego siewu. Yy, brakło mi tam, miałem Exquisita. Yy, zaprawi-, nie, nawet, nie, nawet go nie zaprawiałem chyba, tylko posiałem bez tego, bez niczego. I zobaczcie, jak on wygląda. On, on tak samo sypie jak ta, jak ta obok kupna. A nawet nie wiem, czy nie będzie lepiej sypać ta odmiana. To się zaraz za niedługo okaże, bo już tutaj mam siedemdziesiąt arów ponad skoszone, zasypane okienko. Więc zastanawiam się, czy ten Exquisite nie pobije wszystkie te odmiany na łeb. Bo, bo jest po prostu, no, no jest zarąbisty ten rzepak. Dobra, jak będzie w granicach y, hektara dziesięciu arów, to się ten włączę i zobaczymy, yy, czy ten, ile sypnął, czy sypnie mniej, czy więcej niż tamten, czy teraz, czy to będzie po prostu teraz jakiś, jakaś różnica między kwalifikatem a niekwalifikatem. To się za nie, zaraz za niedługo okaże, dobra. No i mamy koniec. W zbiorniku jeszcze jest jakieś dwie tony yy, rzepaku. Na to wychodzi, bo tutaj jeszcze ujadę, to będzie tam, nie wiem ile, no raptem troszeczkę. Jeszcze może będzie z pół tony albo, albo mniej, z trzysta kilo. I teraz tak, chciałem wam pokazać rzepak Exquisite. Jest to rzepak Exquisite. To mi akurat brakło mi tutaj na półtorej hektara gdzieś tak. To dosiałem go z własnego nasienia, tak jak już mówiłem. Ła, ale twarde. I teraz y, jest to siew. O, jest to siew co drugą lejkę, czyli co dwadzieścia pięć centymetrów.
Jak to się prezentuje? No ogólnie łodygi, jak dla mnie, po pierwsze nie popękały za bardzo. Widać dużo tutaj jest takich łodyg, co, co po prostu nie popękały. E, bardzo ładne łodygi są. System korzeniowy. No super, bez zaprawy, bez niczego. No tutaj teraz wiadomo, jakieś robale są, siedzą. Ale wcześniej nie było problemu, popatrzyłem. E, I co tam jeszcze? Co zabiorę stąd? I ogólnie łodygi są zieloniutkie. Ładne, zdrowe. A co do łanu? No kurka wodna, powiem wam, że o, tak wygląda rzepak co drugą lejkę. No bardzo ładny. Ciężkie. Jest trochę tych, tych łuszczyn. I nie ma różnicy między kwalifikatem a yy, własnym, z własnego siewu. Czyli nie wiem, ja tu jakiś mit, mit, nie mit. Może się akurat dało, może odmiana akurat. Ale mimo wszystko takie doświadczonko. Nie widzę różnicy między kwalifikatem a niekwalifikatem. I tyle. Dobra. Na razie.